Drodzy, dzisiaj będę grał w grę, która ma mnóstwo lat. Nazywa się The Forest. Postaram się skleić z tego jakieś odcinki, jestem ciekaw, jak to wyjdzie.
Ladies and gentlemen, we are now crossing a zone of turbulence.
<clears throat>
Please return to your seats and keep your seatbelts fastened.
Aha, ja chyba języka nie zmieniam. <clears throat> Super. Chociaż nie wiem, czy jest w ogóle polski język. No fabuła jest trochę jak Lost, Zagubieni.
Flight attendants and cabin crew, please be
Jest wypadek w samolocie, samolotu. Prawdopodobnie wypadek w samolocie spowodował wypadek samolotu, więc to się też trochę łączy. Jeżeli ktoś właśnie włączył sobie mój film, czy na Twitchu, czy na YouTubie, to ja z góry mówię, że będą przekleństwa, będą brutalne sceny jakby w grze. Przekleństwa z mojej strony będą. I palenie papierosów na wizji. Więc jeżeli masz poniżej 18 lat, to oglądasz na własną odpowiedzialność. Albo niestety bez wiedzy rodziców. Ja biorę opcję Gameplay, jest English. Ja chcę Polish. I Spaniol, Italiano, polskie jest. O, super. Niski poziom energii, zjedz coś lub odpocznij. Czujesz głód, znajdź jedzenie. Napój. Dobra, jedzenie było. Więcej jedzenia. Siekiera. Czemu ta pani miała siekierę? Co, chciała wybić okno w tym samolocie? No bez sensu troszkę. O Jezus, bardzo szybki tutaj jest czułość myszy. Czułość. Sprawdźmy na 30. Ja totalnie się nie przygotowałem pod tą nagrywkę. W sensie wszystko, co się dzieje. Ja pierwszy raz... Znaczy grałem w tą grę dosłownie, nie wiem, 10, 15, 20 minut. Jakiś czas temu, przed premierą, więc... Ja nie mogę tu wejść? Ja bym chciał tą gazetę z kibla. Więc to jeżeli umrę w przeciągu, nie wiem, 15 minut czy 30, no to pewnie po prostu nagram następny odcinek już od tamtego momentu, czyli postaram się ten progres jakoś tam odtworzyć albo zacząć w jakiś inny sposób grę, no i już powiedzmy mając te pierwsze etapy za sobą. Dobra, i czy ja mam coś... Jaka jest fabuła? Czy ja mogę... Odkryto nowe zwierzę. No dobra. Tu mamy jakieś...
O. Baton. Fajnie, fajnie. Okej, czyli mogę porozwalać te itemki tutaj, pozbierać jakieś badyle. Podejrzewam, że badyle się przydadzą. Ptaszek. Totalnie nie wiem, o co chodzi w fabule. W sensie tu nie ma chyba żadnego tutorialu. Jest sobie... Jest sobie miejscówka. Są sobie walizeczki tych ludzi, co tam się powykrzaczali w trakcie. Okej. Can't carry any more kamienie. Super. Jak na grę, która ma... W którym roku ona w ogóle powstała? Czy ja mogę to sprawdzić? Nie wiem, gdzie to jest. Ustawienie kontrolera, to nie. No nie wiem, w każdym razie no gra nie jest nowa. Czy jest mapa? Nie ma mapy. Sterowanie. Nie ma tutaj. Powiązania klawiszy jest. Ekwipunek na I. Podręcznik przetrwania. Czym jest podręcznik przetrwania? Uuu. Aby zdobyć instrukcję, najedź na kółko. Przeszkadza mi ten krzaczor. Gra się nie pauzuje, jak to otwieram. Ok. Aby tworzyć ekwipunek. Umieszczam rzeczy. Wykonać przedmiot. Ok. Są roślinki, są zwierzęta. Są jakieś notatki, spis treści. Jest. Schronienie, potrzebne przedmioty. Zbuduj schronienie. <clears throat> Możesz w nim spać i zapisywać grę. To się przyda. Krok drugi. Ognisko. Krok trzeci. 7 patyków, 6 kamieni, 7 kłód. Dobra, czy jest jakaś miejscówka, w której warto się, że tak to powiem, osiedlić? Tu jest woda, jest polanka. To ja myślę, że to jest dobre miejsce, żeby się osiedlić. Blisko też tego samolotu, więc w razie W, jak tam będzie potrzebny do questa jakaś rzecz. No. Czy ja mogę tego szczura? Gdzie on pobiegł?
Chyba niekoniecznie mogę go... Gdzieś mi zginął. Dobra, no w każdym razie podręcznik przed... Dobra, podstawy. Ale no dobra, to najpierw zbierzemy drewno. Sok z drzewa. No, sok z drzewa to żywica. To oni nie potrafili przetłumaczyć, kurwa, słowa żywica? Jedzonko mi spada, jak tutaj rąbę te drewno. Dobra. O, czyli ja mogę sobie to ustawić gdzieś tutaj. Może w ten sposób? Takie podstawowe, o. Dobra. Mamy badyle. Mamy kamienie. No i super. I teraz to drewienko. Kłoda, kłoda, kłoda. Tu jest druga. Tu jest trzecia. To tyle pamiętam, że mogę chyba trzy naraz. O, cześć Zuzanna. No wiesz co, gram sobie w The Forest. Aha, dwie naraz mogę podnosić, tak? To totalnie, wiesz, zaczynam. Nie ogarniam jeszcze za bardzo, jak się w to gra. Sobie podnoszę jakieś rzeczy tutaj. Szczęście jest... A, nie mogę tego otworzyć, no bo niosę drewko. Okej. Buduję sobie szałas. W ogóle mam krew na rękach. Czy ja mogę się jakoś umyć? Aha, czyli ma znaczenie chyba, gdzie uderzę. No. O, dobra. W którą stronę spadniesz? W tamtą, dobra. Tu jeszcze dwie. Jestem ciekaw, ile mi się uda przetrwać dni, tak powiedzmy, przy pierwszym podejściu. O to słowo mi chodziło. Dobra, mamy te drewienka. Ktoś tu widzę, że mi chyba napisał. Nie. Dobra, mamy drewienka. Tu mogę sobie odrzucić to. Okej, jak to rozwalę, to się nic nie stanie. Okej. A czy jak kucnę, to się w ten sposób się zetnie. Okej. C to zapis. No to ja sobie zapiszę tak już na start. Aha.
Okej. Co to jest za emotka? Że kiedy będzie noc, czy że co? No jest domek, dobra. I teraz tak. Krok pierwszy mamy. Krok drugi to jest 7 liści, 2 patyki. Aha, dobra, czyli ja muszę to otworzyć, żeby sobie zrobić ognisko. No gdzieś tu blisko zrobię, ale może nie za blisko. To wygląda jak dobre miejsce. Okej. I zapalniczką mogę podpalić. Poznaj podstawy trybu przetrwania. B, żeby otworzyć, czujesz pragnienie, znajdź wodę do picia. I co? Czy ja mogę się tego jakoś napić? Mogę się tego napić, okej. Czego się wzdrygasz? To jest zwykła woda z kałuży. Jesteś w środku jakiejś wyspy z dupy, więc no stary. A tam jest jelonek, tu jest jakiś... Odkryto nowe zwierzę. Dobra, mamy to. Rozpal ognisko, dzięki niemu możesz się ogrzeć, rozświetlić mroki nocy lub odstraszyć przeciwników, jednak nocne ogniska mogą przyciągnąć niechcianych gości. Widzę, że mi pająk coś tam kombinuje. Oto przykładowe dwa rodzaje podobnie wyglądających jagód. Jeden owoc jest jadalny, drugi trujący. Jagody i wiciokrzew. Jagody mają kolor indygo, a ich główki są zwieńczone małą koronką. No to zwykłe jagódki. A te są takie, no dokładnie. Spis treści. Ogień, schronienia, żywność, woda, składowanie, budowanie niestandardowe, meble, pułapki, obronia, łodzie, signals do zrobienia. Znajdź Timmy'ego. Timmy to jest ten dzieciak, tak? Co siedział obok mnie. Znajdź i przygotuj jedzenie. Znajdź zaginionych pasażerów samolotu. Okej. Tu się coś świeci. Przeżyte dni 0, oczywiście. Aktualny komfort. Zdrowie psychiczne 100. Sytość, bla bla bla. Tu jest co? Tu są jakieś tam pierdoły. Podstawy przetrwania mamy tylko tu. A, jest jeszcze duże ognisko. Palenisko jest nawet. Schronienia, tymczasowe schronienie, drewniana chata. 82 kawałki drzewa, mała chata. Schronienie myśliwego, ale tu nie ma nic kompletnie napisane o tym. Aha, dobra, a czy ja mogę to jakoś usunąć? C. Okej, mogę usunąć, dobra. Okej, czyli schronienia mamy 4 różne i tutaj jest klatka na króliki, ogród.
No ogród możemy sobie gdzieś tutaj postawić. O Jezus, jest w dół. Aha! Ten ogród jest w ten sposób, okej. Kurde. To też nie za bardzo wiem, jak tu rozplanować. To jest suszarka, składowanie, stojak na patyki, na kłody, stojak na... Aha, sanie na kłody, czyli mogę przeciągać, ok. Stojak na kłody, stojak na kamienie, składowanie 2. Tu są regały, pierdoły, stojak na skóry, kosz na kości, stojak na pancerze, na strzały, fundamenty, podłoga, ściany, dach, schody, wycinacz dziur, platforma, altana. Okej. Cool. Oj. No ale dobra, ja potrzebuję żywność, składowanie, budowanie niestandardowe, meble, pułapki, pułapka liniowa z młotem, okej, łodzie, o, SOS. Znajdź i przygotuj jedzenie, no to by się... Żywność, klatka na króliki. Klatkę na króliki to bym gdzieś ustawił tu w pizdu w lesie. Okej, no i mamy klatkę. Czy ja mogę jakąś broń tu wykonać? Dobra, ten patyk jest chyba tu na stałe. Obstawiam, że najlepiej by było zrobić takie schronienie na zasadzie nikt mnie tutaj nie... Ale no kurde, nie wiem, czy będę miał tyle czasu, żeby porąbać aż tyle drewna. Nie ma tutaj za dużo rzeczy do wybudowania, tak mi się wydaje, na pierwszy rzut oka w każdym razie, no bo tu nie ma, nie można scrollnąć, zbiornik na wodę.
Aha, ale jest jakaś żółwia ta. Stojak na patyki to mi na chwilę obecną niepotrzebny. Niestandardowe fundamenty. Mur, kamienna ścieżka, ogrodzenie z patyków, płot z kości, domek na drzewie, platforma na drzewie, alpejski domek na drzewie, kładka z drzew, ściana, ściana, schody, ściana, znacznik, lina do wspinaczki, drewniana tarcza, zbiornik na sok z drzewa, dźwig, tyrolka i tyrolka. Krzesło, łóżko, kominek, stolik, kanapa, krzesło z kości. No kurde. Budka dla ptaków jest nawet. Nice. Czyli mamy tak, albo schronienie standardowe, albo schronienie niestandardowe. Pokusiłbym się o zrobienie w pierwszej kolejności chatki takiej no standardowej. Ja bym ją chciał zrobić gdzieś o tutaj, w tym miejscu. No dobra, postawmy to. Okej. Pytanie, jak słabo będę miał z żarciem. Zbierz kłody 88. No weź, zbierz się. Co? Co ty robisz? O. Dobra, zanim to spadnie, to sobie zdążę następne ściąć. Robi się ciemno, więc zaraz będzie trzeba zapalić ognisko i się skitrać. Okej, z drzewem jak się biega, to bardzo... O, wieje wiatr. Powinno pójść w miarę sprawnie. Ja totalnie, tak jak mówiłem, nie ogarniam. Coś tu się złapało? Nie. A, to mogę też jakoś... Jezus, jak stęczy. Mogę rozłupać to, tak? No i co teraz? Aha, i po prostu się pozbywam tego. Okej.
Okej. Aha, i takie sobie się pali ognisko. Nie jest ono jakoś super duże, ale no niech będzie. Jestem ciekaw, ile mniej więcej trwa noc tutaj. No, zbierzesz się, czy się nie zbierzesz? Aha, odzyskuje siłę. I z tego, co ja wiem, co my tu mamy? Alkohol, materiału rzemieślniczego. A fajne są te animacje. Napój przywraca energię. Okej, baton. Można użyć jako materiału rzemieślniczego, tkanina, patyki. Ja nie chcę tego tak zrobić. Ja chciałem... Aha, tu jest połącz i połącz liście, tkanina. I co ja zrobiłem? Pochodnie. Ulepszony patyk. Okej. No dobra, a połączony patyk, sok z drzewa. Ach, nie weź. Wrzucimy troszkę do ognia. Ja chcę tak... Kurde. A ja go mogę podpalić. Okej. Ciemno to w dupie. Z czym ja mogę połączyć? Mały kamień. To pewnie nie. Lista pasażerów. Okej. I to mogę jakoś łączyć. No dobra. Okej. Okej. Co z tego wyszło? Siekiera.
Narzędzie do naprawy. Okej. Piórka. Zdjęcie Timiego. Pochłoniono. Leki. Przywracają zdrowie. Zdrowie póki co mam. Podręcznik przetrwania. Okej. Plecak. Napój siekiera z samolotu. Leki, alkohol. Okej. Połącz. I co? Aha, dobra. Dobra, nieważne. Nie chcę tego gówniaka. <clears throat> No i dobra, ja mogę iść spać, czy o co chodzi? Zapiszmy sobie ten progres. Niech będzie jako dwójka, no bo tam w razie W powrócę do miejsca, w którym nie buduję schronu, nie? No i teraz pytanie, czy noc działa w ten sposób, że po prostu ja sobie tak o, stoję i się rozglądam, czy tu jest jakiś, na pewno jest jakiś system spania, tak? O Jezus, przepraszam. To było jako mebel? Małe łóżko. Ale tu jest jakaś lina czy coś w tym stylu, jakieś skóry są potrzebne, więc generalnie no nie mam tego. Kanapy można zrobić. Skóra, skóra, pierdoły. Donica na ścianę, o kurde. Łeb trofeum. Pułapka na króliki, pułapka z liści. Okej, tu się więcej rzeczy pojawiło. A nie, to jest jako... Tam to było chyba jako polowanie, a tu jest jako... Jeż obronny, ogrodzenie z palisadą. To generalnie no tych rzeczy, którymi można się bronić, jest dużo. Ja mogę coś więcej dorzucić do tych... Bo nie ukrywam, że jestem lekko obsrany, bo wiem, że ta gra jest dość mocno horrorowa. To jeszcze sprawdźmy większe ognisko. Ognisko i palenisko. Czyli teoretycznie to jest większe niż to?
Gdzieś tutaj. Okej. Patyk i dwa kamienie. Tylko teraz w tym przypadku, kurde, jak gdzieś odejdę, jest ciemno jak w dupie. Więc nie chciałbym, żeby coś mnie zjadło. Okej, udało się. No daje ewidentnie więcej. Tak. Nie mogę tu dorzucić jakoś super dużo tych, tylko tak jakby o, mignąć tym światłem. Ale no daje zdecydowanie więcej światła niż... Dlaczego ja trzymam dalej to... A, tu jest obrona. Tu jest atak. A ja nie chcę tej zapalniczki. Jak ją odłożyć? Dobra, tu mamy... Weź, wyrzuć, odpocznij.